dziesiątego marca. Mamy tyczkę. Wypatrzona przez lornetkę. O, w końcu coś się udało podnieść. Co tam dwa leżą, czy to jeden jest? Czy to komplet leży? Heh. Komplet. Heh. Kurde, ale zostawił pięknie, no. Ale parunka. Dziesiątak. No jeszcze pachną. Dziesiątak. Ja miałem komplet. Ja mam ten komplet z domu od tego byka. A tu dwunastak. Pareczka, no. Kurde, tak mnie dzisiaj wyciągło w te łączki. Ale piękna parunia. W zeszłym roku miał pod cztery kilo coś. No ładnie. Kurde, no nie spodziewałem się. Pięknie, kurde. Drugi komplet już. <laughs> Ja pierdzielę, no. Nic, idziemy dalej.